Witajcie, podziemny świat oczami Kowala zawitał na włoską ziemię. Znajdujemy się przy forcie Montecchio Nord. Jest to jedyny fort we Włoszech, który zachował się w oryginalnym stanie i z oryginalnym uzbrojeniem. Fort powstaje tuż przed pierwszą wojną światową i ma bronić Królestwo Włoskie przed Austro-Węgrami oraz Niemcami. Tutaj zachowały się oryginalne toalety, lampa.
Żołnierzy z przodu, a z tyłu dla
Pierwsza sala. Zobaczcie, jaka świetnie narysowana mapa. Ona jest naprawdę namalowana, nie jest to nic przyklejone. Słuchajcie, udało nam się przetłumaczyć, że tą mapę narysowano w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku jako mapę instruktażową. A tutaj mamy podpisy autorów, jednego żołnierza i, i jednego oficera.
Kolejne pomieszczenia. Jakaś stara szafa. Słuchajcie, obiekt jest wybudowany w wykutej skale. Jego ściany mają cztery metry betonu i ten obiekt nie przepuszczał wody, więc wodę tu pozyskiwano z wody deszczowej. Wybudowano tu system filtrów oraz rur, które doprowadzały wodę do tego obiektu. Zobaczcie, tutaj jest jakaś giwera. Przejdziemy sobie jeszcze do tego pomieszczenia. To wygląda mi na izbę żołnierską. Szafki chyba dla tych żołnierzy. O, tutaj mamy jedną otwartą i widzimy wyposażenie. Słuchajcie, udało nam się przetłumaczyć dzięki Patrykowi, naszemu tłumaczowi, że jest to jedyny budynek, który w czasie pierwszej wojny światowej posiadał instalację elektryczną. Ta, która jest tutaj na suficie, jest oryginalna z tamtych czasów. Oryginalne kraty, które zachowały się do dzisiejszych czasów, i korytarz, który prowadzi takim półkolem do góry. Standardowo oddalamy się od wycieczki, żeby nagrać w spokoju jak najwięcej. Zobaczcie okienko strzelnicze do tych muszkietów, które widzieliśmy na tamtej wystawie. Kolejna oryginalna instalacja elektryczna. Po prawej stronie mamy odnogę w prawo.
Zobaczcie, jak to świetnie tutaj się zachowało. Oprócz tej oryginalnej kraty w świetnym stanie jest ta lampa, która już zardzewiała, ale też szkło jest oryginalne. Być może znajduje się tam jeszcze oryginalna żarówka. Tam przejść nie można i wejść tutaj też nie. Wróciłem do tego głównego chodnika, który prowadzi cały czas pod górę. Tutaj mijamy kolejne małe pomieszczenia z okienkami strzelniczymi oraz oryginalnymi drzwiami. Cały czas idziemy pod górę. Tutaj zobaczcie, zachował się fajny system rygli. Może doświetlę trochę lampką. Słuchajcie, dochodzimy do tego systemu wody, o którym Wam wcześniej wspominałem. Zobaczcie, u góry zachował się zbiornik oraz pompa. Pompa, którą uruchamiało się takim kołem. Nie była to taka wajcha, tylko kręciło się kołem. Świetnym elementem jest tutaj zachowana betonowa umywalka z kranem. Z kranem, który jest wciskany taki, że tylko woda leci na daną chwilę. Gdzie oryginalne przełączniki to są takie smaczki, które próbuję dla Was wyłapać. Jakieś pomieszczenia. Za chwilę dowiem się, co tutaj się mieściło. Tylko muszę wrócić do przewodnika. Ale zobaczcie, świetnie, bo tutaj witają nas palmy. Okienka strzelnicze, które widzimy z drugiej strony. Zobaczcie, jaka ciekawostka, jak jaszczurka popyla. Ale jak szybko. No dobra. Potężna brama, do której zaraz pójdziemy. Przepiękny widok na Alpy.
I jakaś maszyna. Moją uwagę przykuł napis nad drzwiami. Spróbuję go Wam przetłumaczyć. Pokój numer trzy. Zachował się tutaj system podawania świeżego powietrza, pewnie czystego. Zapewne to zrobiono już w czasach późniejszych. Zobaczcie, oryginalne skrzynki elektryczne, przełączniki, kolejna sala oraz schody, które prowadzą na wyższe piętra. Wejdziemy sobie troszeczkę. Jak udało mi się ustalić, ten napis to takie motto dla żołnierzy. Jeden jest silny jak trzech. Kolejne napisy, które prowadzą nas na bardzo ciekawy poziom. Zobaczcie, jest tutaj winda. To jest winda, którą podawano tutaj tego typu pociski. Tu jest kolejny mechanizm windy i tam kolejny. Zobaczcie, jaki świetny system rodem z okrętów, czyli rury głosowe. Zobaczcie, jak to wszystko jest tutaj. O, rury głosowe. Wyciągało się korek i mówiło się. Drabina, wejście chyba do kopuły. Jakaś jest nad nami kopuła. Słuchajcie, zaryzykuję, póki nikogo nie ma i tam wejdę, żeby wam pokazać wnętrze jakiejś kopuły. Dobra, schodzę na dół, póki mnie nie złapali. Kolejne pomieszczenia. System dmuchaw do filtrów.
Nawet zachował się bardzo stary przełącznik. Tak, ale w tej kopule tam nic nie ma. Byłem wewnątrz. Tak. Zobaczcie, tutaj jaki jest ciekawy mechanizm. Mechanizm do podawania pocisków na górę. Kurde. I tam jest działo, tu jest kopuła, tamto to jest jakaś obserwacyjna. Być może uda nam się wejść do jakiejś kolejnej. Kolejne pomieszczenie. Ten sam układ filtrów. Ale tutaj uda nam się wejść. Zobaczcie, tak to wyglądało. System podawania pocisków. Zobaczcie. I armata, która się tutaj zachowała. Armata lub działo, nie wiem jak to nazwać, ale wszystko zaoliwione. System pokręteł. Rura do odprowadzania dymu z wystrzału. Super, no mega. To jest mega. Pamiętacie te schody, które wam pokazywałem niedawno? Tędy się wchodzi na górny poziom, z którego wyszliśmy. Zobaczcie, jaki przepiękny widok na góry. Kolejny zbiornik na deszczówkę, który zachował się tu w oryginalnym stanie. To właśnie z tej deszczówki, jak wam wcześniej wspominałem, czerpano wodę na potrzeby fortu. Wyszliśmy z tego systemu, można powiedzieć, podziemnego, żeby wdrapać się na górę, gdzie witają nas przepiękne widoki gór. Ale nie tylko. Przed chwilą byliśmy w tych działach czy armatach, kopułach, jak zwał, tak zwał. Ale sami przyznajcie, że to jest coś naprawdę mega.
Słuchajcie, a tu na końcu widzimy tą naszą kopułę obserwacyjną, która była zaczopowana od spodu. Fort miał chronić trzech dolin, cieśnin.